Dzień dobry, dzień dobry kochani, dziękuję za wizytę ponowną na kanale. Dzisiaj mam bardzo fajny temat. Tematem jest yy, jesteś ty, jesteś ty. Mam nadzieję, że jesteś już człowiekiem zbawionym, czyli to jesteś ty. Jeżeli nie jesteś człowiekiem zbawionym, to mam nadzieję, że, że, że będziesz takim naczyniem w ręku Boga. Bóg chce ciebie trzymać jako naczynie w ręku swoim. No i jest naczynie, człowiek. No i jest Bóg, który jest duchem. Bóg, który jest duchem, Bóg, który jest pełen łaski, pełen swojej miłości, swojego miłosierdzia, pełen mocy. To jest ten, który objawił się w Chrystusie Jezusie. Hmm. I teraz, jak to wszystko wygląda? Jak w praktyce wygląda przepływ żywej wody, przepływ żywego słowa? I to chcę Wam pokazać, zademonstrować i tak jak umiem, po prostu dwa słowa powiedzieć. Zanim to powiem, chcę przeczytać z Nowego Testamentu, z Ewangelii Jana z czwartego rozdziału, kilka słów odnośnie tego, że Jezus Chrystus jest żywą wodą. Że Jezus Chrystus, Jezus Chrystus jest żywą wodą i wzywa ludzi, aby przyszli do Niego i pili. Chcę to przeczytać, kochani. Więc <clears throat> rozmowa Jezusa z Samarytanką. To jest czwarty rozdział od szóstego wersetu. A była tam studnia Jakuba, więc Jezus zmęczony podróżą usiadł sobie przy studni. Było to około szóstej godziny. Wtem przyszła niewiasta samarytańska, aby nabrać wody. Jezus rzekł do niej: daj mi pić. Uczniowie jego bowiem poszli do miasta, by nakupić żywności. Wtedy niewiasta samarytańska rzekła do niego: jakże ty, będąc Żydem, prosisz mnie, Samarytankę, o wodę? Żydzi bowiem nie obcują z Samarytanami. Z punktu widzenia narodu żydowskiego, Samarytanie byli takim narodem no, nieczystym, wzgardzonym, odrzuconym, a nawet nie, nieprzyjaciółmi dla narodu żydowskiego, więc właściwie było zabronione, aby Żyd spotykał się z Samarytanem, przechodził w ogóle przez ich ziemię, nie mówiąc już o kontakcie z kobietą, która jest Samarytanką. Jednak Jezus wszedł w relację z nią, przechodząc właśnie przez tą ziemię Samarytan, czyli był na terenie obcym hmm, dla Żydów.
Więc nie bał się. <clears throat> Zaraz zobaczymy, co się stało. Odpowiadając jej, Jezus rzekł do niej: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie. Wyobrażacie sobie? Jezus jest przy, przy tej studni z Samarytanką i mówi: gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie. Więc wskazuje znowu na siebie. To jest niesamowite. To jest niesamowite. On właśnie za to został zabity, za to, że czynił się równym Bogu. <laughs> Jak jak się czyta Nowy Testament, szczególnie Ewangelię Jana, to bardzo mocno Jezus zaznaczał swoje, swoją równość Ojcu. Ja i Ojciec jedno jesteśmy i tak dalej, i tak dalej. Gdybyś znała dar Boży i tego, który mówi do ciebie, daj mi pić, wtedy sama prosiłabyś go i dałby ci wody żywej. Innymi słowy, gdybyś znała Jezusa Chrystusa jako dar Boży, który z nieba zstąpił, to przyszłabyś do Niego i powiedziała: daj mi wody żywej, daj mi, Jezu, wody żywej. Ech. No właśnie, w tym czasie, to był czas jeszcze, kiedy Jezus chodził po ziemi, więc było to niemożliwe. Natomiast Jezus tu przez tą całą historię chce coś nam przekazać. Chce nam powiedzieć, że dzisiaj do Jezusa możemy przyjść, czerpać przez wiarę, przyjść do Niego i powiedzieć: daj mi się napić. Chcę pić wody żywej. Chcę tego, co pochodzi z Twoich ust. Chcę, żeby to wlało się do mnie i syciło me serce i mnie ożywiało. No ale czytamy dalej. <clears throat> Mówi do niego ta Samarytanka: Panie, nie masz nawet czerpaka, a studnia jest głęboka. Skądże więc masz tę wodę żywą? Czy może Ty jesteś większy od ojca naszego Jakuba, który dał nam tę studnię i sam z niej pił, i synowie jego, i trzody jego? Odpowiedział jej Jezus, mówiąc: każdy, kto pije tę wodę, mówił o wodzie w studni, znowu pragnąć będzie. Czyli picie takiej fizycznej wody, H dwa O, daje ukojenie na chwilę. Potem znowu człowiek pragnie. Ale kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki, lecz woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku żywotowi wiecznemu. Jak ona to usłyszała, mówi do niego: Panie, daj mi tej wody, abym nie pragnęła i tu nie przychodziła, by czerpać wodę.
Oczywiście podchodziła po ludzku do tego, bo myślała, że Jezus ma jakąś taką fizyczną wodę, której ona się napije a i już więcej pragnąć nie będzie musiała. Jezus mówił w, per- w pewnej perspektywie. Mówił w perspektywie tego, że będzie dostępny jako życiodajny duch w zmartwychwstaniu. Ale ona jeszcze tego nie wiedziała. To było zakryte przed ludźmi. Tak więc yy, pragnęła tej wody. Chciała się napić wody. Chciała tak się napić wody, żeby już nigdy nie pragnąć. Więc wyraziła swoje chcenie i pragnienie. Proszę, yy, zobaczmy yy, siedem, rozdział siódmy, też Ewangelia Marka. <clears throat> Przeczytajmy, przeczytam wam yy, taki podrozdział Jezus, woda żywa. A w ostatnim wielkim dniu święta stanął Jezus i głośno zawołał: jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy uwierzyli w niego. Albowiem Duch Święty nie był jeszcze dany, gdyż Jezus nie był jeszcze uwielbiony. <clears throat> Kochani, jeszcze chciałbym z objawienia przeczytać ostatnia księga Nowego Testamentu. Praktycznie kończy się takimi słowami. Objawienie Jana dwadzieścia dwa, werset siedemnaście. A duch i obli- oblubienica mówią: przyjdź, a ten, kto słyszy, niech powie: przyjdź, a ten, który pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota. Kochani, to jest wezwanie, wezwanie Boga do życia ludzi w kontekście Jezusa Chrystusa, w kontekście uwierzenia w jedynego Pana, Zbawiciela, tego, który żyje i tego, który ma przyjść. To jest wezwanie Ducha, czyli a, Duch dzisiaj woła, zachęca, porusza, inspiruje, pobudza ludzi. I Kościół, czyli oblubienica, bo Kościół, który powołał Jezus, organizm, ogół naczyń, które wywołał Bóg z narodów pogańskich, którzy uwierzyli w Chrystusa, są tak zwaną oblubienicą, ciałem Jego, czyli Duch, Duch Boży i przez ludzi, przez Kościół Bóg zachęca, pobudza, inspiruje ludzi i krzyczy: przyjdź, przyjdź, przyjdź. Do kogo? Do Jezusa. Po co? Aby wziąć darmo, darmo wodę żywota, kochani. Hej.
Aby wziąć darmo wodę żywota. Jezus mówi, ja mam wodę, o której dzisiaj nie wiecie, ale kiedy się jej przez wiarę napijecie, bo ja, ja jestem wodą żywą, ja jestem życiem, ja jestem słowem żywym, który jest duchem i życiem i żywą wodą, tą żywą wodą, która was będzie uzdrawiała, uwalniała, zmieniała, oczyszczała, tak, uświęcała. Ta żywa woda mówi, bo to jest Jezus Chrystus. Ta żywa woda mówi, to jest życiodajny duch dla tych, którzy Go przyjęli. Przychodząc do Jezusa, przeżywamy nowonarodzenie z wody i z ducha, z wody, czyli ze Słowa Bożego, z Ducha Bożego. Przyjmujemy Ducha Jezusa Chrystusa, jesteśmy wypełnieni Jego Duchem i to jest ta żywa woda. To jest ta substancja życia, która z nieba zamieszkała we wnętrzu człowieka. Substancja, która da, darzy życiem. I wtedy, kiedy człowiek się już napije Chrystusa Jezusa jako życiodajnego Ducha w zmartwychwstaniu, to już Go zna, już Go poznał i już nie pragnie Jego dalej jakby ponownie być zbawionym, ponownie uwierzyć w Jezusa, bo już uwierzył i został zbawiony. Natomiast jest zaspokojony, bo poznał Pana. Jest nasycony tym, że Pan w nim zamieszkał. Taki człowiek jest zbawiony. W tym, w takim człowieku, w duchu tego człowieka mieszka sam Pan, który jest duchem. Więc e, <laughs> człowiek już nie musi wołać e, o zbawienie, bo jest zbawiony, jest nasycony, jest posilony i pokrzepiony. Jedynym zadaniem takiego człowieka jest później napełniać się jeszcze więcej duchem. Jeszcze więcej duchem, jeszcze więcej poznaniem Pana, poznaniem tej żywej wody, jeszcze więcej poznaniem żywego Słowa. <clears throat> To jest niesamowite. Naprawdę ja Bogu dziękuję za to, że, że te rzeczy widzę. Jak się modlę, jak przychodzę przez wiarę i się modlę, to wierzę w to, że jestem już wypełniony życiodajnym duchem, tą żywą wodą, że do pewnego stanu jestem nasycony, zaspokojony, ale w tym duchu Bóg pragnie, podsysa mnie, abym po prostu chciał jeszcze bardziej Go poznawać, abym chciał słuchać Jego słowa, abym przychodził do Niego, do Ojca w Synu I czerpał słowa, które Duch wypisuje na moim sercu, w moim wnętrzu. Palcem Ducha Świętego są wypisywane słowa, wypisywane jest prawo Ducha wewnątrz, wewnątrz wierzącego. I te słowa to są, to jest właśnie żywa woda, to są te żywe słowa, to są te słowa dobrego pasterza. To jest to słowo, dzięki któremu możemy żyć. To jest duch i życie. To jest manifestacja zmartwychwzbudzonego Chrystusa Jezusa w człowieku. I to jest niesamowite, że gdziekolwiek jestem, czy jestem w sklepie, czy jestem w domu, czy jestem w lesie, czy jestem w mieście, gdziekolwiek, gdziekolwiek, Pan jest we mnie i gdziekolwiek wierzący się porusza, tam może być przepełniany duchem. Boże, przepełnij mnie jeszcze bardziej, przepełnij mnie. A może być sytuacja, że nie czuję pragnienia, w po-, y, więc mogę do Niego powiedzieć: e, Ojcze, w imieniu Jezusa ja proszę Cię, abyś dał mi swoje pragnienie ku poznaniu Ciebie. Bo się czuję jak wyschnięta latorośl, bo się czuję jak suche badyle, jak takie próchno, które potrzebuje, jak takie suche kości, które potrzebują ożywczego tchnienia. Panie, przyjąłem Cię, żyjesz we mnie, więc daj mi się więcej poznać. Daj mi to pragnienie, abym Cię więcej poznawał. Tak? Można tak do Boga wołać. Bo też spotykam ludzi, którzy mówią, a ja nie mam pragnienia, ja nie mam pragnienia, tak? Ech. Kochani, Bóg chce, żebyśmy Go znali. Bóg chce, żebyśmy znali żywą wodę. Bóg chce, abyśmy byli wypełniani tą żywą wodą. Naturą Boga, substancją Ducha Bożego. To są różne duchy. Ja mówię o Duchu Bożym, o Duchu Jezusa Chrystusa. Ech, ja mówię o tym, w którego rękach jest człowiek wierzący i w nim jest bezpieczny. Zakonserwowany przez Ducha Świętego. <laughs> Ja mówię o tym duchu, który jest pieczęcią na wierzących i wierzących, i wierzący wie, do którego Pana należy. Wierzący wie, który, którego e, Pana jest własnością, tak? Więc ja Bogu dziękuję za to, że Jezus jest żywą wodą. Jezus jako Słowo stał się ciałem. W zmartwychwstaniu ma ciało uwielbione, jest życiodajnym duchem i jeżeli przez wiarę człowiek przeżyje nowonarodzenie, uwierzy w Niego, uwierzy w zmartwychwstałego Chrystusa Jezusa, to On przychodzi i takiego człowieka napełnia.
To jest napełnienie duchem łaski, napełnieniem życiem, napełnienie e, życiem wiecznym. Wiecie, co to jest życie wieczne? <clears throat> Życie wieczne to nie jest długość trwania życia, po życiu na przykład, ale życie wieczne to jest alfa i omega. Życie wieczne to jest życie, które nie ma początku i nie ma końca. Życie wieczne to jest Jezus Chrystus. Zmartwychwstanie to jest Jezus Chrystus. To jest człowiek z nieba. Więc, kochani, mówię tu o żywej wodzie. Teraz jak to w praktyce jest? No, w praktyce to jest tak, że Bóg każdego z nas powołuje. Każdy z nas jest takim naczyniem w jego ciele, w jego organizmie, tak? E, więc, więc yy, drogi słuchaczu, to jesteś ty jako osoba już wierząca. To jesteś ty. Jesteś takim naczyniem w domu Pana. Jesteś naczyniem, którego Bóg ma w ręku swoim. On cię mocno trzyma i już nigdy więcej cię nie wypuści ze swoich rąk. W nim jesteś zaspokojony, w nim jesteś strzeżony, w nim jesteś błogosławiony, w nim masz zaopatrzenie. I teraz, <clears throat> kochani, tu jest takie coś. Tak się serce otwiera przez wiarę na Boga. Serce naczynia otwiera się przez wiarę na Jezusa Chrystusa. Serce przez wiarę przychodzi do Jezusa i mówi: proszę Cię o jeszcze więcej żywej wody, proszę Cię o jeszcze więcej żywego słowa, proszę Cię o jeszcze więcej poznania Ciebie. I tak przez wiarę to denko jest otwierane. A Bóg, który już tu w tym naczyniu jest, dolewa. Proszę, nie wiem, czy mi się uda. A Bóg dolewa, dolewa, dolewa swojej łaski, dolewa. Bóg dolewa. Człowiek w danym, w danym czasie, na dany czas jest nasycony. I po co Bóg mu daje łaskę? Po co Bóg daje mu słowa, które darzą życiem? Po co to naczynie jest powołane? Po co ty jesteś zbawiony? Po co? A tu jest taki dziobek. Naczynie ma dziobek.
Tym dziobkiem to jest cała nasza osobowość, łącznie z ustami. To są uczucia, emocje, wyobrażenia, myśli, to jest nasze też zewnętrzne postępowanie, to jest wyraz, to jest ten kanał woli ludzkiej, to jest ten dziobek, to są nasze usta, tak? To są pragnienia naszego serca, to jest zawartość naszego serca, to są te słowa, które ta żywa woda wkłada do naszego serca. I Bożym pragnieniem jest to, aby z tego naczynia, czyli z Ciebie, drogi bracie i siostro, wylewały się słowa do życia innych ludzi, słowa, które darzą życiem, słowa, które uzdrawiają, uwalniają, a może nawet z martwych wzbudzają. Słowa, które budują, inspirują, pobudzają, zachęcają. Bóg chce przez całego człowieka manifestować swoją obecność względem innych. Po to jesteś, bracie i siostro, powołany, tak samo jak i ja. Między innymi dlatego zrobiłem ten kanał, aby tak jak umiem, tak jak potrafię, przekazać inspirację do waszego życia, aby inni byli zbudowani. Moim pragnieniem jest, abyście się budowali na mieszkanie Boże w duchu, abyście byli syci tej żywej wody, abyście byli syci słów Chrystusa Jezusa. Jesteście takim naczyniem, a to jest zbór, to jest suma różnych naczyń, które powołał Bóg. I Bóg powołał cię w ramach oblubienicy, w ramach ciała Chrystusowego, w ramach Kościoła, do tego, aby z ciebie wylewało się słowo, które buduje, buduje i nasyca innych. I oni są posileni, uzdrowieni, zainspirowani, pobudzeni. Tak, to właśnie tak się dzieje. Z naczynia wylewa się. Do życia wylewa się coś żywego, wylewa się życie, wylewa się życie <laughs> wieczne do życia innych ludzi. I potem to naczynie znowu przychodzi do Boga, Bóg je znowu napełnia, przydaje wzrostu i ta woda może się dalej wylewać. U Boga nie ma limitu. U Boga nie ma sufitu w niczym. W niczym. Po prostu w niczym. Bóg stworzył w Chrystusie rzeczy widzialne, niewidzialne. Pańska jest ziemia i to, co ją wypełnia.
Więc Bóg udziela wszystkiego wedle potrzeb. On zaopatruje naczynia swoje wedle działania, wedle potrzeb tego naczynia w działaniu. Bo to, że wierzymy, to nie możemy tylko mówić, że wierzymy. Ale wiara, kiedy mamy już Słowo Chrystusowe, to Bóg nie, nie, nie tyle do nas mówi, żebyśmy je tylko w sercu mieli i nic z tym nie robili. To Słowo Bóg posłał, aby to Słowo wyrazić przez nas. Więc tu się kłania przez wiarę działanie. Nie ku, zba- ku zbawieniu, tylko Bóg nas z łaski zbawił i przeznaczył do dzieł, które dla nas przygotował. Więc te dzieła to jest właśnie żywa woda do życia innych ludzi. Z tego naczynia może, może <laughs> powinno się wylewać słowo zbawienia do ludzi niewierzących. Ja ginąłem tu na ziemi kiedyś, prawie umarłem, prawie w próbie samobójczej się zabiłem, <clears throat> ze względu na to, że nie usłyszałem Ewangelii. Nie usłyszałem Ewangelii o zbawieniu w Chrystusie Jezusie. Nie usłyszałem Ewangelii o nowym życiu w Chrystusie Jezusie. Nie, nie usłyszałem Ewangelii o Królestwie Bożym. Nie było człowieka, który by mi zwiastował. Dlatego, kochani, mam żarliwość o to, aby Bóg dzisiaj posyłał nas, wysyłał robotników na niwę, na to żniwo, żeby ludzie nie musieli do takiego stanu dochodzić jak ja. Żeby nie musieli prawie umrzeć. Żeby nie musieli dochodzić do takiego miejsca, w którym diabeł ich praktycznie zarżnął, zabił. Dlatego, kochani, zachęcam was, aby się napełniać, aby otworzyć swoje serce na Bożą obecność i w Bożej obecności, w obecności żywego Słowa, którym jest Chrystus Jezus, w Duchu Świętym, a, przyjmować większą miarę żywej wody, aby przyjmować żywe Słowo, po to, aby później ludziom roznosić. Jesteśmy takimi naczyniami, które chodzą i z których się wylewa żywa woda, żywe Słowo do życia innych ludzi. To tu, to tam. Masz Słowo, żyj. Masz Słowo, chodź i wstań. Wstań i chodź. Bóg jest dobry, Bóg chce, Bóg chce, żebyśmy byli aktywni, Bóg chce, żebyśmy działali w imieniu Jezusa i wykonywali te dzieła, które On robił. Bo te dzieła świadczą o tym, że jest żywy Chrystus. To, że my żyjemy w Nim, a On w nas, że jesteśmy wypełnieni żywą wodą, ma się z nas wylewać. A jak się woda porusza, to to, co chore, powstaje do życia, jest uzdrowione. Co, to, co zdemonizowane, zostaje uwolnione. To, co martwe, zostaje wzbudzone do życia. Kochani, życzę wam e, Życzę Wam odwagi, zdecydowania, cierpliwości i wytrwałości w trwaniu w społeczności z żywym Słowem, z żywą wodą, którą jest Chrystus Jezus. I niech z Was wylewa się również żywa woda do życia innych ludzi. Podejmijcie ten trud. Nie patrzcie tylko na siebie, ale popatrzcie na ten cierpiący świat. Popatrzcie sobie, popatrzcie sobie. Dzisiaj mnie widzicie żywego, ale ja o mało co nie umarłem. Dzisiaj jestem żywy, bo Bóg mnie zbawił, ale ja wiem, nie używając ludzi, tak mnie zbawił, przyszedł do mnie. Ale ja wiem, że normalną zasadą, kiedy Bóg nas powołuje, to jest czynić z nas naczynia, z którego mają się wylewać rzek-, rzeki wody żywej. Rzeki wody żywej. Rzeki wody żywej z naszego wnętrza mają się wylewać. Ma się wylewać Chrystus Jezus zmartwychwstały do życia innych ludzi. Kochani, myślmy o tym, rozpamiętujmy, a pragnijmy tego Boga więcej, tej żywej wody jeszcze więcej. Dziękujmy za zbawienie i chciejmy Pana jeszcze bardziej poznawać. Napełniajmy się duchem, tak abyśmy mieli z czego udzielać innym, a gdy przyjdzie Pan i się objawi, to będziemy gotowi na Jego przyjście. Będziemy gotowi. Ktoś, kto trwa w Panu, nie musi się bać. Jesteśmy uwolnieni od strachu i żyjemy w miłości, którą jest Bóg sam w sobie. Dziękuję Wam za uwagę. Błogosławię Was. Amen.